Ok, teraz zadanie osiemnaste. Tworząca stożka ma długość L, a promień jego podstawy jest równy R, tak jak na rysunku. Powierzchnia boczna tego stożka jest dwa razy większa od pola jego podstawy. Wówczas, no i tu mamy R, jakie jest w porównaniu do L. Co to jest powierzchnia boczna? Ogólnie stożek, jak się go tak rozetnie i, i jakby nary-, właśnie rozłoży, jak to wygląda z boku, to stożek ma w podstawie koło, a tutaj ma wycinek koła. To się ładnie nazywało przy sześcianie. O, siatka, siatka grania, siatka tego stożka tutaj będzie. I co? To koło ma promień właśnie R, a ten wycinek koła ma promień L. A długość to jest równe temu. A ta długość to jest obwód koła równy dwa pi r. Czyli to jest równe dwa pi r. I zastanawiamy się, jaka to jest część stożka, no to co? Cały sto, znaczy jaka to, jak ten wycinek koła, jaka to jest część całego koła, no to, no to co? No to tutaj, yy, dobra, chociaż nie wiem, czy nam jest to teraz istotne, yy, ale możemy właśnie sobie napisać, że to jest dwa pi r do dwa pi l. To by było całe koło. Czyli tak naprawdę to jest r przez L i ten kąt alfa to jest R przez L, to jest alfa przez trzysta sześćdziesiąt stopni. Taka jest zależność, czy jak to woli radiany, alfa przez dwa pi. I tutaj co? Zastanawiamy się właśnie, jak jest R w porównaniu do L. I mamy, że powierzchnia boczna, yy, to jest powierzchnia podstawy, to jest powierzchnia boczna. Powierzchnia podstawy to jest pi r kwadrat, a powierzchnia boczna, no właśnie, no to w sumie tutaj nam tego potrzeba, że to jest R przez L, taka część koła, razy pole tego całego, jakby, jakby to było całe koło, no to to by było pi l kwadrat. To się upraszcza, wychodzi pi r l. Podejrzewam, że ten wzór jest w tablicach, ale ogólnie no, wyprowadzenie jego też nie jest jakieś skomplikowane, więc warto może je sobie zobaczyć po prostu i zapamiętać mniej więcej. I co? I to jest pole powierzchni bocznej, to jest pole y, podstawy. Powierzchnia boczna jest dwa razy większa, czyli pi r l jest równe dwa razy pi r kwadrat. Pi się upraszcza, r się upraszcza, wychodzi L równa się dwa r, a my chcemy to z perspektywy r, czyli r równa się L przez dwa. jedna druga L, czyli się osiemnaste, odpowiedź D. Dalej, dziewiętnaste.
Dane są dwa okręgi o promieniach dziesięć i piętnaście. Mniejszy okrąg przechodzi przez środek większego okręgu. Odległość między środkami tych okręgów jest równa. Dobra, narysujmy sobie to. Tu mamy piętnaście promień, a drugi mniejszy okrąg przechodzi przez środek większego okręgu. Czyli wygląda jakoś tak. I on powiedzmy ma gdzieś tutaj dziesięć. Nie bez powodu to tak narysowałem. Odległość między środkami tych okręgów, czyli właśnie, czyli jeden z promieniów, bo środek tego dużego leży na tym małym okręgu. Czyli możemy poprowadzić promień łączący właśnie środek małego ze środkiem dużego. No i ten promień to jest odległość między środkami. Promień mniejszego okręgu, czyli dziesięć. Czyli odpowiedź C. dwudziesta. Każdy uczestnik spotkania dwunastoosobowej grupy przyjaciół uścisnął dłoń każdemu z pozostałych członków tej grupy. Liczba wszystkich uścisków dłoni była równa. Można to liczyć na wiele różnych sposobów. Może rzucę takie, chyba trzy mi teraz przychodzą do głowy. Pierwsza osoba, z ka- każdy z każdym wykonał dwanaście uścisków. Znaczy jedenaście. Każdy się przywitał z jedenastoma osobami. No to co? I dwanaście osób z jedenastoma osobami się przywitało, czyli dwanaście razy jedenaście. Ale no jakby jak, nie wiem, Adam się uś- jakby wymienił uścisk z Bartkiem, no to to jest ten sam uścisk dłoni, co Bartka z Adamem. A my to liczymy jakby dwa razy, bo najpierw z perspektywy Adama, a potem z perspektywy Bartka. Więc każdy uścisk liczymy tutaj dwa razy, więc dzielimy przez dwa. sześć, czyli sześćdziesiąt sześć. To jest jeden sposób. Inny sposób możemy właśnie te, też sobie inaczej liczyć. Pierwsza osoba uścisnęła jedenaście dłoni, drugiej zostało dziesięć, trzeciej zostało dziewięć, czwartej zostało osiem i tak aż do jedynki. No i co? Musimy jedenaście plus dziesięć plus dziewięć plus jeden. To możemy sobie uprościć, że to jest, jeden, to jest suma ciągu arytmetycznego, już o sposobie Gaussa, jak to Gauss wyprowadził, kiedyś opowiadałem. No i to się sprowadzi w sumie do tego wzoru. Trzeci jeszcze sposób. Co? Mamy dwunastoelementowy zbiór i zastanawiamy się, na ile sposobów możemy wybrać zbiory dwuelementowe. Czyli kombinatoryka. Na ile sposobów? dwanaście nad dwa. Czyli dwanaście silnia przez dwa silnia razy dziesięć silnia. To się z tym upraszcza, zostaje jedenaście razy dwanaście, a to jest po prostu dwa, więc to się jeszcze z tym upraszcza. sześćdziesiąt sześć. Tak czy siak cały czas wychodzi sześćdziesiąt sześć, tyle było tych uścisków, czyli dwudzieste A. dwudzieste pierwsze.
W dziewięciowyrazowym ciągu geometrycznym o wyrazach dodatnich pierwszy wyraz jest równy trzy, a ostatni wyraz jest równy dwanaście. Piąty wyraz tego ciągu jest równy. Mamy dziewięć wyrazów. Co jest fajne w ciągu geometrycznym? Pewnie wiele osób kojarzy taką równość, że a n do kwadratu równa się a n minus jeden razy a n plus jeden właśnie w ciągu geometrycznym. To, to jest tylko przykład. Tak naprawdę możemy napisać coś więcej. A n do kwadratu równa się a n minus k razy a n plus k. To zauważmy, że nasze a pięć dla każdego k, oczywiście takiego, żeby no n minus k było, do, było dodatnie, bo to jest, y, ciągi z reguły się definiuje dla wyrazów nieujemnych, chociaż później na studiach matematycznych czy na Politechnice, na jakiejś na przykład analizie zespolonej spotykamy się też właśnie z szeregami od minus nieskończoności do nieskończoności, ale na tym poziomie jakby no mają te wyrazy być nieujemne. No i co? Wracając do naszego zadania. Chcemy, znamy co? Wyraz ostatni, czyli pierwszy wyraz oraz wyraz dziewiąty. Chcemy wyraz piąty. No to zauważmy. jeden to jest pięć minus cztery, a dziewięć to jest pięć plus cztery. Czyli w związku z tym, co napisałem, a pięć do kwadratu równa się a jeden razy a dziewięć. W dziewięciowyrazowym ciągu geometrycznym o wyrazach dodatnich. To jest ważne. Dobra, ale to za chwilę, bo co? a pięć do kwadratu równa się a jeden razy a dziewięć, czyli trzy razy dwanaście, to się równa trzydzieści sześć. Czyli a pięć równa się plus minus sześć. Pierwiastek z trzydziestu sześciu, sześć, no lub minus sześć. Ale co? Wszystkie wyrazy są dodatnie, więc minusa nie ma, czyli a pięć równa się sześć. dwudzieste pierwsze B. No i chyba już nie jestem w stanie udawać, że jest jeszcze miejsce na tablicy, więc ją szybko zetrę. To było zadanie dwudzieste pierwsze. Teraz zadanie dwudzieste drugie. Ciąg A N jest określony wzorem A N równa się n plus trzy razy n minus pięć dla n większych lub równych od jeden. Liczba ujemnych wyrazów tego ciągu jest równa. Czyli A N równa się n plus trzy razy n minus pięć dla n większych lub równych od jeden. To wyraz będzie ujemny, jeśli tu mamy taki jakby postać iloczynową w pewnym sensie, to będzie ujemny, kiedy dokładnie jeden z tych wyrazów będzie ujemny.
Ten wyraz dla n większych lub równych od jeden zawsze będzie dodatni, to będzie co najmniej cztery. Więc tylko ten może być ujemny. No i co kiedy n minus pięć jest mniejsze od zera? No kiedy n jest mniejsze od pięciu. Czyli jeden, dwa, trzy, cztery. No to wszystkie wyrazy wymieniłem i liczba ujemnych wyrazów będzie równa cztery. Czyli dwudzieste drugie, odpowiedź B. No i teraz dwudzieste trzecie. Rzucamy jeden raz symetryczną sześcienną kostką do gry. Niech P I oznacza prawdopodobieństwo wyrzucenia liczby oczek podzielnej przez i. Wtedy dwa P cztery równa się P dwa. No dobra, zastanówmy się, co to są P dwa, co to jest P cztery i tak dalej. P I, prawdopodobieństwo wyrzucenia liczby oczek podzielnej przez i. No to P jeden na przykład to by było liczba oczek podzielna przez jeden, czyli wszystkie, czyli P jeden by było równe jeden. P dwa na przykład podzielne przez dwa, czyli dwa, cztery, sześć. Z sześciu, no to jest jedna druga. P trzy podzielne przez trzy, czyli trzy, sześć, jedna trzecia. P cztery podzielne przez cztery, czwórka, czyli jedna szósta. P pięć podzielne przez pięć, czyli piątka, to jedna piąta. No i P sześć podzielne przez sześć, czyli jedna szósta. Czy dwa P cztery równa się P dwa, czyli, czyli dwa razy jedna szósta równa się P dwa? Nie, to by była jedna trzecia. dwa P sześć równa się P trzy. dwa razy jedna szósta równa się dwie szóste, czyli jedna trzecia. Tak, to jest poprawna odpowiedź. dwa razy P trzy nie równa się P sześć, bo P trzy jest większe. No, to jest jedynka, jakby ktoś miał wątpliwości. No i dwa razy P dwa nie równa się P cztery, znowu P dwa jest większe. Czyli mm, odpowiedź poprawna to odpowiedź B. dwudzieste trzecie, odpowiedź B. Koniec kolejnego filmu, zapraszam na następny. Dziękuję.